Cześć, jestem Beata i zapraszam do CLIRO.
Co to jest E E G? Elektroencefalografia jest to badanie mierzące aktywność elektryczną generowaną przez skupiska komórek nerwowych w mózgowiu. Jest to metoda nieinwazyjna i bezbolesna, bardzo podobna do innego powszechnie znanego badania, jakim jest badanie E K G. Jest to badanie bezpieczne. W trakcie badania nie jest generowane promieniowanie i co najważniejsze, przez elektrody rejestrujące nie przepływa prąd elektryczny. Nie ma medycznych przeciwwskazań do wykonania tego badania. Samo badanie nie wymaga specjalnego przygotowania. Wykonujemy, u pacjent-, wykonujemy je u pacjentów zdrowych, to znaczy bez infekcji oraz bez gorączki, wypoczętych oraz po lekkim posiłku. Ważne jest, aby w dniu badania powstrzymać się od, od stosowania kosmetyków do pielęgnacji i stylizacji włosów, gdyż mogą, mogą one negatywnie wpłynąć na jakość zapisu. Jeśli pacjent przyjmuje jakieś leki na stałe, powinien on w tym dniu spożyć je normalnie i o tym fakcie poinformować technika. Badanie E E G przeprowadzane jest w pracowni E E G przez doświadczonego technika. Jest to takie miejsce odosobnione, ciche, spokojne, zapewniające komfort pracy i badania. Przed rozpoczęciem badania technik nakłada na skórę głowy elektrody za pomocą specjalnego czepka, czepka do badania E E G. W miarę potrzeby skóra w tym miejscu jest odtłuszczana, nakładana jest specjalna pasta lub też czysta woda w celu poprawy przewodnictwa. Badanie wykonywane jest w pozycji leżącej na plecach przy oczach zamkniętych. Technik wykonuje trzy próby aktywacji zapisu. Pierwsza to reakcja zatrzymania. Na polecenie otwieramy i zamykamy oczy. Kolejna hiperwentylacja. Na polecenie technika jednoczasowo głębiej i szybciej oddychamy. Oraz ostatnia fotostymulacja. Przy zamkniętych oczach lampa stroboskopowa podaje określone czynności, częstotliwości błysków. Badanie E E G możemy wykonać w czuwaniu oraz w czasie snu. Standardowo jest to badanie w czuwaniu, wówczas czas rejestracji to około dwudziestu minut. W czasie snu czterdzieści minut, trochę dłużej, dlatego że rejestrujemy wszystkie stany, jak czuwanie, senność, zasypianie oraz wybudzenie. Co do zasady, badanie w, w czasie snu wykonujemy u niemowląt oraz małych dzieci do czwartego piątego roku życia, dlatego że badanie w czuwaniu ma wtedy wówczas więcej artefaktów ruchowych. Jakie są wskazania do badania E E G? Jest ich kilka. W przypadku małych dzieci na przykład bóle głowy, gdy zachodzi trudność w obiektywnej ocenie zgłaszanych przez nie dolegliwości. U dzieci starszych, gdy bólom głowy towarzyszą inne niepokojące objawy, w postaci na przykład zaburzeń widzenia, drętwień czy też zaburzeń świadomości. U dzieci z zaburzeniami koncentracji uwagi oraz pogorszeniem funkcji poznawczych w celu wyklucz-, wykluczenia napadów nieświadomości.
U pacjentów z objawami psychiatrycznymi, takimi jak omamy wzrokowe, słuchowe, halucynacje, w celu różnicowania z chorobami neurologicznymi. No i przede wszystkim to padaczka, czyli diagnostyka, różnicowanie jej z innymi niepadaczkowymi incydentami napadowymi, także jej leczenie oraz monitorowanie przebiegu leczenia. Dziękuję bardzo.